2017 liceum, zaczęła się ta cała moda na fidget spinnery, tylko twoja szkoła jest upośledzona i jeszcze nie dotarło do niej to cudo. W mieście obok każdy ma to małego guwienko, a w twojej szkole jak w lesie. Widziałeś, że kosztuje to 9 złotych? Chuj. Kupię se. W sumie znudziło ci się to po trzech minutach, ale fajne do odstresowania. Z tym pierdolnikiem idziesz do szkoły. Anon, skąd to masz? Dam ci za to 15 zł. Ja dam 20, to ja kurwa 30. Widzisz interes życia? To kto to chce? Każdy kurwa to chciał. Sprzedałeś to za 36 złotych. Kurwa, kupisz takich 5, i zarobisz w pizdu więcej. Za zarobioną kasę idziesz i kupujesz takich cztery. Idziesz na następny dzień do szkoły, jak ty typiarze na plażach drzesz pizdę, że chcesz to sprzedać. Nowiutkie nie nieruszane, tylko 25 zł. Nagle połowa liceum do ciebie podchodzi. Poszły jak Payday 2 na Steamie. Jak to już nie ma? Jutro będą. Dobra. Na tych czterech zarobiłeś 100 złotych, w sklepiku znalazłeś ZŁOTE egzemplarze, kosztują tylko złotówkę drożej, na tym kurwa ich zaoraż. Szkoła. Ej, słuchajcie, mam złote. ILE ZA NIE?! Taniutko, tylko 50 złotych za sztukę. JAKA OKAZJA?! XD, jednego dnia zarobiłeś 600 złotych na plastikowym głównie. Tylko nie wiesz co z tym hajsem zrobić. W sumie zawsze chciałeś sobie zajarać. Twoja dzielnica jest pełna dealerów. Na każdym rogu stoi jakiś typ, co chce sprzedać towar. Bierzesz od niego skręta, policzył za niego pięć dych idziesz go wyjarać. Kurwa, jakie wiksy! Widzisz kurwa jakieś kolory czy chuj, wie co? Nagle czujesz się mega głodny, idziesz do maka odpierdolić jakąś kanapkę. Przed tobą dwóch typa. Jeden kupił kurwa 20 burgerów, pewnie też magastro. Nagle ten drugi Lewa w górę Kurwa, typ wystrzelił ręką jak little boy na Hiroshima Tacka jebła na ziemię, kanapki też Ludzie obok zaczęli drzeć na niego pizdę Jak nie widział, zapierdoliłeś mu z pięć kanapek Co będę płacić jak za darmo? Szybko spierdoliłeś stamtąd Idziesz, opierdolić cię gdzieś za rogiem Jesz je, jeszcze ciepłe Idziesz do domu, przechodzi ci faza Kurwa, jakie to fajne Zostało ci jeszcze 540 zeta Chuj kurwa, robisz plantację w piwnicy Rodzice ogólnie mają twoją egzystencję w dupie. Co byś nie zrobił, mają w to wyjebane, więc na plantacje też będą mieć wyjebane. O ile nie spierdolisz sobie przez to szkoły, wtedy się wkurwią. W miejscu, gdzie kiedyś był węgiel, robisz prowizoryczną plantację. Na początek cztery krzaczki, pielęgnujesz je jak ja pierdolę. Udaje się, plantacja nie usycha. Nie wiesz, co z tym syfem zrobić. Za dużo tego. A w domu nie chcesz zrobić komory gazowej. Wtedy wpada ci do głowy pomysł. Gimbazjum, jak za fidget spinnera dają 5 dych, to za gram dadzą kurwa ze 100. Wziąłeś ze sobą 10 gramów, idziesz na spota za kontenerami, gdzie zbierają się największe samce alfa. Chcecie jakieś towary? Ile za paczkę? Jaką kurwa paczkę? To co sprzedajesz? Marihuainę. W tym momencie wszyscy byli tak podjarani jak nastolatki na koncercie Bednarka a, a nie, nie robisz nas w chuja? Sztacha na próbę, z grupy wyszedł jakiś mały spermiarz, masz. Wziął skręta w rękę, sztachnął się nim, prawie się wyjebał na glebę. Chłopaki, to nie fajka, to naprawdę marihuana! Kurwa, ile za gram? Na start, 70 zeta, co wy na to? Dobryśka, masz jakiś hajs? No mam, mam. XD. Myślałeś, że jebniesz tam jak ten spermiarz. Sprzedałeś tego dnia 5 gramów Cudenka 350 zeta za jeden dzień. Kurwa, bogatych rodziców mają. Chcesz zwiększyć swoje wpływy, bo w końcu na jednej grupce dzieciaków to nie zarobisz dużo. Za resztę kasy jeszcze bardziej rozszerzyłeś plantację. Dzwonisz do znajomego z sąsiedniej szkoły, u niego patola tam jak chuj. Raz wyrwali tablicę ze ściany i wyrzucili ją przez okno, a nauczyciele nic. Więc raczej nieprędko się kapną, że sprzedaję towar. Ej, Krycha, chcesz zarobić? A co się stało? Wbij do mnie to się przekonasz. Krycha wbija do ciebie. No, co się stało, Anon? Patrz. Pokazujesz mu plantację. O, kurwa. Będziesz to sprzedawać u siebie w szkole za 70, 80 zeta za gram, w zamian za jakiś tam procent? Kurwa, ja bym nie sprzedał! Na Krychę zawsze można liczyć. Masz tu 20 gram, sprzeda ile dasz radę. Spoko. Krycha odjeżdża, palisz sobie skręta. Nagle do piwnicy wbija ojciec. ANON! O kurwa, dowiedzieli się. Kurwa zajebią mnie. Co to ma być? Myślisz co by tutaj powiedzieć, do głowy wpada ci tylko jeden pomysł. Projekt na biologię! A! To dobra. I chuj, tyle. Ojciec poszedł i nic nie zrobił. Kurwa, prawie dostałeś zawału. Następny dzień, ty z za kontenera znowu kupili twój towar, ty zarobiłeś na nich dzisiaj 200 zł. Kurwa, coraz mniej kupują. Dzwonisz do krychy, prycha. Ile zarobiłeś? Kurwa, Anon, cały towar zszedł. Za ile? Wzięli za 80 zeta debile, nawet się nie targowali. To ile zarobiłeś? Kurwa prawie półtora koła. Łocie chuj! Ale od grama odliczam 25 zeta. Spoko, dla ciebie zostało mniej więcej 1000 zł? Kurwa, idzie na tym zarobić w pizdę. Trzeba jeszcze bardziej poszerzyć działalność. Zamiastem miastem gdzieś w pizdu w lesie, widziałeś działkę, gdzie za 10 arów gościu chce półtora koła. Kurwa, twoje marzenie na ten moment. Trzeba zarobić 15 tysięcy na to. Krycha, mam zajebisty plan. Jaki? Szybko wyjaśniłeś mu twój plan. Tylko jak tu zarobić 15 koła dość szybko, bo ktoś może kupić to szybciej. Anon, znajdź dwóch zaufanych typa, żeby sprzedawali gdzieś na obrzeżach w Wawie. Ty, a to dobry pomysł? A masz lepszy? Drożej towar raczej nie pójdzie. No to okej. Okay. Ogarnąłeś typków, biorą tyle samo co krycha, a ogólny zysk waha się od 700 do 1500 dziennie. Miesiąc trzeba będzie na to zbierać, ale w końcu się udaje. Kupiłeś to pole, ogrodziłeś się drutem kolczastym i kurwa pastuchem. Na tym polu jest mniej więcej 300 sadzonek, ogarnąłeś kolejnych typa, tylko teraz sprzedajesz na terenie całego województwa mazowieckiego. Niestety normalni ci puni to nie gimbusy, nie wezmą 90 zeta za gram. Bierzesz teraz 40 do 55. 40 typa teraz pomaga ci w biznesie. Od teraz zarabiasz po 9 tysięcy złotych dziennie. Warszawska mafia się dowiedziała o konkurencji. Już depcze ci po piętach, wiesz, że masz przejebane. Ale nie chcesz oddać tego biznesu od tak. Postanawiasz walczyć. Kupujesz 20 sztuk bloków 17. 50 tysięcy poszło w pizdu, 20 typa dostało swój sprzęt, rozkazujesz im napierdalać na siedziby mafii. Robią to? Udało się. Magazyny z całym ich towarem teraz należą do ciebie. Masz również ich szefa. Jeśli chcą go żywego, mają dać 300 tysięcy złotych w ciągu tygodnia, bo inaczej zwrócisz im go w worku. Mówią, że nie jest to możliwe. Nagrywasz, jak postrzeliwujesz patusa w rękę. Powiedziałem tydzień? Zmieniłem zdanie, macie 48 godzin. Wysyłasz im ten film. Gdzie ma być dostarczona kasa? Od Warszawy jest mała miejscowość Józefów, ulica 3 Maja. Okej. Okay. Dwa dni później czekasz wraz ze swoimi typami, aż przyjadą. Podjeżdża czarna ulica. ze środka wychodzi dwóch typa, jeden z walizką. Cieszę się, że mnie posłuchaliście. Oddaj szefa. Najpierw kasa. Daję ci walizkę, oddajesz im gościa. Jak jeszcze raz mi się wpierdolicie w drogę, to już nie będzie tak łatwo. Odjeżdżają. Właśnie sobie zdałeś sprawę, że teraz już nie masz konkurencji w Wawie. Myślisz o przejściu na rynek polski. Cała Polska pod Twoją ręką. Ta myśl ciągle przechodziła ci przez głowę. Dodatkowo zajęłeś wszystkie pola, które posiadała mafia. Miesiąc później masz pod swoją opieką całą Polskę. Posiadasz 3000 ludzi, którzy pracują dla ciebie. Krycha jest Twoją prawą ręką. Przechodzisz na rynek europejski, jednak problemem jest Rosja. Teraz Europa jest podzielona na dwie części. Na tę, którą posiadasz ty i którą posiada ruska mafia. Chcesz zaatakować ich i przejąć całe udziały dla siebie. Obmyślasz dokładny plan. Pokazujesz go swoim żołnierzom z Sebixy z bronią. Plan był bez skazy. Dochodzi dzień sądu, atakujesz od tyłu. Jednak oni już tam byli. Wszyscy twoi żołnierze zostali zabici. Nie masz wojska, a oni już atakują. Nie masz pojęcia, jak mogło do tego dojść. Okazało się, że krycha cię zdradził. Przeszedł na ruską stronę mocy. Mafia atakuje. Nie masz czym się bronić. Nie masz też gdzie uciec. Wszystkie twoje oszczędności zostały skradzione przez ludzką mafię. Rodzice już dawno cię porzucili, zostajesz tułaczem. Przemierzasz ulicę, ubrany w dres, który i tak jest dziurawy jak ser szwajcarski. Nie masz co ze sobą zrobić. Chciałeś popełnić samobójstwo. Zakończyć to wszystko. Mieć już spokój i spotkać się z ludzkiem. Jednak nie. Do głowy przyszedł ci jeden pomysł. Wstępujesz do zakonu Benedyktynów. Przebywasz tam 8 lat, jesteś bardzo dobrym zakonnikiem. Dzięki tobie zakon zyskał dobrą renomę, jest zawsze czysty i podają w nim bardzo dobre jedzenie. Dużo ziół w nim jest. Mówią, że dzięki tobie w pobliżu kadzidła jest jakoś weselej. Ciekawe dlaczego. Myślałeś, że zakon to jest jakiś styw największy. Okazało się, że bardzo ci się tu podoba, choć zawsze spierdalałeś z religii w podstawówce. Sielenka trwała dość długo. Jednak nagle w nocy Zakon zostaje zaatakowany. Przez ruską mafię, którą dowodził Krycha. Twoje pierwsze spotkanie z Krychą po roku. Czemu Krycha? Czemu? Sorry Anon. tak już jest. Ty Judaszu! Wystrzał z broni. Jednak ty ciągle żyjesz. To była brygada antyterrorystyczna. Okazało się, że policja cały ten czas cię szukała. A na ziemię padł Krycha. Z dziurą w nodze. Za nielegalne rozprowadzanie broni i narkotyków na terenie Polski sąd skazał cię na karę 12 lat pozbawienia wolności. Siedzisz w celi razem z dwoma patusami. Jeden siedzi 8 lat za morderstwo, drugi 10 za kradzież batona. Więc ty zawsze podnosisz mydło, kiedy upadnie. Krycha za dowodzenie mafią na terenie Europy został skazany na 25 lat więzienia. Na szczęście nie jesteście w jednym więzieniu, byś chuja zabił łyżeczką przy pierwszej lepszej okazji. Jednak on jest w więzieniu gdzieś w pizdę na Podlasiu. Jesteś dość grzecznym więźniem, żeby tylko wyjść za dobre sprawowanie. Nie masz co robić. Jednak naczelnik był dobry. Dał ci coś, dzięki czemu nie będziesz się tak nudzić. Dał ci do zabawy fidget spinner. Życie Ty największa Szmato.